Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego warto skorzystać z funduszy europejskich? Od szkoły średniej marzyłem o własnej agencji reklamowej. Jednak zawsze brakowało mi niezbędnej motywacji, by zrobić krok w przód i zacząć spełniać się we własnym biznesie. Taką szansę dały mi dotacje unijne. Za otrzymane fundusze byłem w stanie zakupić niezbędny sprzęt i wystartować. Teraz, pracując dla klientów z całego kraju, mogę swobodnie rozwijać własny biznes. Europejski Fundusz Społeczny szansą na Twój nowy biznes.